K R P on the beat.
Te same skrzydła, które podcinali nam, teraz w górę nas wyniosły, już nie siedzę sam. Liczę hajs, ze mną brat, na tej fali przepłyniemy cały świat. Pracowałem parę lat i zrobiłem wszystko sam. Te same skrzydła, które podcinali nam, teraz w górę nas wyniosły, już nie siedzę sam. Liczę hajs, ze mną brat, na tej fali przepłyniemy cały świat. Pracowałem parę lat i zrobiłem wszystko sam. Zrobiłem sam, poszedłem tam odnaleźć los. Jebać waszą falę, jebać waszą scenę, wracaj typie wciągać w nos. Multi jedzie prawie Rolls Royce, mały multi większe konto. Ona traci przy mnie kontrol, inne suki mówię wąs stąd. Rozjebę scenę jak bomba, muzyka działa tak jak koka. Do przodu idę, się nie cofam, nie, nie. Ja wierzę w siebie tak jak w Boga, do góry lecę, mamo popatrz. Obiecałem sobie, że podołam, yeah, yeah. Obiecałem sobie, że podołam, yeah, yeah. Obiecałem sobie, że podołam.
I'm robbing the bank. I'm robbing the bank. I ride it and take. I ride it and take. My bitch, she got cake. My bitch, she got cake. We stay in the house. I can't leave out the place. I just got a case. Got dirt on my face. Got tats on my face. I'm serving that base. I'm serving that base. I'm serving that base. I got me some thoughts. They thought I was gay. Lamborghini put that side, purple like lean. Lamborghini put that side, purple like lean. I tryna fuck in the thought and sip on some lean. I tryna fuck in the thought and sip on some lean.
Te same skrzydła, które podcinali nam, teraz w górę nas wyniosły, już nie siedzę sam. Liczę hajs, ze mną brat, na tej fali przepłyniemy cały świat. Pracowałem parę lat i zrobiłem wszystko sam. Te same skrzydła, które podcinali nam, teraz w górę nas wyniosły, już nie siedzę sam. Liczę hajs, ze mną brat, na tej fali przepłyniemy cały świat. Pracowałem parę lat i zrobiłem wszystko sam.
Yeah, I'm in the cool with a cutter, yeah, sipping a wine, yeah, posted with my brother, yeah, he got a mob, posted with my brother, yeah, he got a mob, posted with my brother, yeah, he got a mob, posted with my brother, yeah, he got a mob.
Każdy ziomal będzie jeździł w Porsche, głowy wciąż wysoko, w portfelu mamy dolce. Głośną suką nas będzie w całej Polsce. Nie dam ci już róż, ja dam ci same kolce, jej. Fałszywa miłość tu na każdej drodze, dlatego kocham trap, motywacją są pieniądze. A fanów kocham jak, jakbym znał ich bardzo dobrze. W głowie ciągle skład, jebać ludzi, co są wrogiem. Doceniam tu każdego, który był, gdy nie miałem tylu sił, gdy nie miałem sensu żyć. Nie wiedziałem, co to kwit, nie wiedziałem, co to szczyt.
Doceniam tu każdego, który był, gdy nie miałem kurwa sił, gdy nie miałem sensu żyć, nie wiedziałem, co to kwit, nie wiedziałem, co to szczyt. Te same skrzydła, które podcinali nam, teraz w górę nas wyniosły, już nie siedzę sam. Liczę hajs, ze mną brat, na tej fali przepłyniemy cały świat. Pracowałem parę lat i zrobiłem wszystko sam. Te same skrzydła, które podcinali nam, teraz w górę nas wyniosły, już nie siedzę sam. Liczę hajs, ze mną brat, na tej fali przepłyniemy cały świat. Pracowałem parę lat i zrobiłem wszystko sam.